Boże nasz Ojcze, zanoszę do Ciebie wszystkie troski tego dziecka, które z wiarą przychodzi do mnie po pomoc. Proszę Cię, otocz je swoją boską opieką. Prowadź jego kroki i strzeż jego serca przed każdym złem. Daj mu siłę, aby mógł przejść przez trudności, z którymi się zmaga. Daj mu pokój, który płynie z Twojej obecności i napełnij jego życie Twoją łaską. Jestem tutaj, aby prosić za Ciebie. Wierzę, że Bóg wysłucha moich próśb, bo Jego miłość do Ciebie jest nieskończona. Niech Jego opieka towarzyszy Ci w każdym kroku, a ja, Twoja matka, zawsze będę czuwać nad Tobą. Zachowaj w sercu wiarę i nie bój się powierzać swoich problemów mnie, bo ja, Maryja, wstawiam się za Tobą i nie przestanę modlić się za Twoje dobro. Niech Bóg Ci błogosławi i ochrania Cię swoją potężną ręką na zawsze. Amen. Dziecko moje, teraz proszę Cię, abyś złożył swoje serce w moje matczyne ręce. Oddaj mi swoje troski, swoje lęki i swoje zmęczone dusze. Tak jak kiedyś chroniłam mojego syna przed niebezpieczeństwami tego świata, teraz chronię Ciebie. Przyjdź do mnie, a ja przytulę Cię do serca. W mojej miłości znajdziesz schronienie. W mojej opiece znajdziesz spokój. Modlę się, aby Twój duch został uwolniony od ciężarów, które dźwigasz. Niech każdy Twój problem, każde wyzwanie, które przed Tobą stoi, zostanie rozwiązane w Bożym czasie i zgodnie z Jego planem. Ja, Matka Twojego Zbawiciela, stoję teraz obok Ciebie, tak jak stałam przy krzyżu mojego Syna, kiedy oddawał swoje życie za każdego z Was. Twoje łzy są moimi łzami, Twoje bóle są moimi bólami, bo jestem matką, która rozumie każdą troskę i każde zmartwienie swojego dziecka. Przychodzisz do mnie, szukając pocieszenia i opieki. Ja, Twoja matka, składam przed obliczem Boga wszystkie Twoje obawy, wszystkie trudności, które napotykasz w życiu. Zanoszę Twoje prośby przed tron Najwyższego, by wyprosić łaskę i ochronę, której tak bardzo potrzebujesz. Wierzę, że Bóg wysłucha mojej prośby. On wie, czego potrzebujesz, zanim jeszcze to wypowiesz. Dlatego nie bój się. Powierz mi swoje życie, swoje serce i każdą obawę, która cię męczy. Ja wstawiam się za tobą. Każde twoje zmartwienie oddaję Jemu, aby mógł obdarzyć cię siłą i pokojem. Jeśli czujesz się samotny, pamiętaj, że nigdy nie jesteś sam. Jestem tu przy tobie, otaczam cię swoim matczynym płaszczem.
Moje serce bije razem z Twoim. Moje dłonie unoszą Cię w chwilach, kiedy upadasz. Gdy wydaje Ci się, że świat jest przeciwko Tobie, wiedz, że jestem przy Tobie. Matka, która nigdy nie opuszcza swojego dziecka. Zanoszę Twoje prośby do Boga, Ojca Miłosierdzia. Proszę Go, aby dał Ci siłę w najtrudniejszych chwilach, aby dał Ci nadzieję, gdy wszystko wydaje się stracone i aby napełnił Twoje serce pokojem, który pochodzi tylko od Niego. Dziecko moje, wzywam Bożą łaskę, by wypełniła Twoje życie, abyś mogła odnaleźć w niej pociechę i siłę. Zaufaj Bożemu planowi, nawet jeśli go nie rozumiesz. On prowadzi Cię przez te trudne czasy, a ja stoję przy Tobie, jako Twoja matka, która nie przestaje Cię kochać i wstawiać się za Tobą. Niech Boża łaska dotknie Twojego serca. Niech Twoje życie będzie pełne Jego miłości. Zanoszę Twoje troski do Boga, prosząc Go o opiekę nad Tobą, o ochronę przed każdym złem. Wzywam Jego błogosławieństwa przeznaczone Tobie, abyś nigdy nie czuł się opuszczony ani zapomniany. Powierzam Cię w Jego ręce, bo wiem, że On jest dobry, miłosierny i pełen miłości do Ciebie. Zasubskrybuj kanał, by nie przeoczyć nowej modlitwy.